Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj taki kolorowy, bardzo wiosenny draping, a mianowicie za trzydzieści złotych trzy zdrapeczki po dziesięć, różowe, diamentowe siedem, magnetyczne pięć oraz taka piękna różowa mega pensja. Także zapraszam do oglądania. Ja zaczynam od mojej ulubionej takiej różowiutkiej, błyszczącej zdrapeczki. A co my tu szukamy? Siódemek, ale połyskliwe, mm, tęczowa, piękna zdrapa. Oby nie była pusta. A jaki numerek zdrapki? Numer dwadzieścia dwa. O, fajnie się drapie. No, to mamy cztery, cztery, dwa, pięć, dziewięć, trójeczka. Gdzie są siódemki? dziewięć, sześć, cztery, osiem, dwa. No tak, wszystkie cyferki oprócz siódemki. Piątka, ósemka, dziewiątka, szóstka. No i teraz, teraz na końcu będzie siódemka. Trójeczka, dwie ostatnie. Trzy i dwa. Oj, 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 taka piękna, ale pusta. A magnetyczne pięć mam z numerkiem siedemnastym. I tutaj szukamy piątki. Jak nie było siódemki, to może będzie piątka. Trzymajcie mocno kciuki. jeden i cztery, no to daje nam pięć. Jest wygrana, prawda? <laughs> dwa i dwa, dziewięć, sześć, cztery, dwa, trzy, jeden, lipa, czwórka, ósemka, ósemka po raz drugi, dziewięć. Fajnie szybko się drapie, no ale żeby te piątki wyskakiwały jeszcze tak szybko, to by było dobrze. O, tu mamy siódemkę. <laughs> osiem, dziewięć. Jejku, już koniec drapki. jeden i, i siedem. Oj, niedobrze. Poproszę łapeczkę na pocieszenie, bo wszystkie chyba będą puste. No i mega pensja różowa z numerem trzynastym. O, to może się okaże trzynastka szczęśliwa. Tu będziemy szukać trójki, piętnastki, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć i trzydzieści cztery. No a mamy szóstkę, czterdzieści trzy za wysoko, trzydzieści osiem, było blisko, trzydzieści trzy również, a tu jest ósemka. No niestety nie pasuje nam, szukamy dalej. Co tu mamy? Mega pensję. trzydzieści sześć, nie ma. Piątka.
trzydzieści cztery, jest, jednak trzynastka okazuje się szczęśliwa i mamy tutaj wygraną, chociaż w jednej zdrapce na trzy. <laughs> trzydzieści jeden nie ma, siedemnaście, cztery, czterdzieści za wysoko, trzydzieści cztery po raz drugi. A ja już to odsłaniam. No dobrze, no niech będzie. dziesięć złotych mamy wygraną i tu też kryje się dyszka, czyli mamy dwie dyszki. No to jeszcze jedna by się przydała, żeby na zero wyjść, prawda? trzydzieści dwa. <laughs> A już myślałam, że będzie trzydzieści cztery kolejne. No zobaczymy. Szukamy. Siódemki nie było. osiemnaście nie. trzydzieści siedem też nie pasuje. A tu, a tu, a tu? dziewiętnaście nie. I ostatnia czternaście. No ale nic. Mamy dwie dyszki na trzydzieści wydane, także myślę, nie jest źle. G G to chyba się wszystko zgadza. Nie znam kontrolnych. Także mamy ostatnią zdrapkę, mega pensję wygraną, co nam daje tutaj dwadzieścia złotych dzisiaj. Fajnie. Ja Was zapraszam na kolejny draping już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!